Each time a graphic artist gets a hold of a new and important tool, the result is equally new and important.
Amiga dwa tysiące pojawiła się na sklepowych półkach w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku i nie zdołała zdobyć większej popularności. Powodem była przede wszystkim cena, która w dniu premiery wynosiła tysiąc pięćset dolarów. W zamyśle Commodore Amiga dwa tysiące nie była komputerem dla przeciętnego Smitha czy Kowalskiego. Firma od początku przeznaczyła ten komputer do zastosowań profesjonalnych. Nawet kupno A dwa tysiące nie było łatwe, tylko niektóre sklepy oferowały komputer, w dodatku najczęściej jedynie na zamówienie. Początkowo potencjalni odbiorcy podchodzili do Amigi dwa tysiące z dystansem, ponieważ parametry komputera były niemal identyczne z dwa razy tańszym, kosztującym siedemset dolarów modelem Amigą pięćset. Do dzisiaj zwykło się mówić, że Amiga dwa tysiące to taka pięćsetka zamknięta w obudowie peceta. Jest w tym sporo prawdy, jednak diabeł tkwi w szczegółach. Obie wspomniane maszynki posiadają taki sam procesor, czyli Motorola sześćdziesiąt osiem tysięcy, taktowany zegarem siedem przecinek szesnaście megaherca dla N T S C i siedem przecinek zero dziewięć megaherca dla P A L. Początkowo Amiga dwa tysiące dostarczana była z jednym megabajtem pamięci RAM, na który składało się pięćset dwanaście kilobajtów chip RAM oraz pięćset dwanaście kilobajtów dodatkowej pamięci. Amiga pięćset dostarczana była z pięćset dwunastoma kilobajtami chip RAM, a dodatkową pamięć można było dołożyć już po zakupie komputera. Dopiero późniejsze wersje Amigi dwa tysiące dostarczane były z jednym megabajtem chip RAM. Amiga pięćset Plus również dostarczana była z jednym megabajtem chip RAM. Możliwości audio obu komputerów również były takie same, a początkowo podobnie wyglądała kwestia obsługiwanych systemów operacyjnych. Oba komputery zaczynały od Amiga O S jeden dwa. Nawet, y, możliwość podpięcia dysku twardego nie wyróżniała Amigi dwa tysiące od modelu pięćset. To, co jednak odróżniało te dwa modele, oprócz obudowy oczywiście, to możliwość znacznie większej rozbudowy w przypadku Amigi dwa tysiące. Amiga dwa tysiące posiadała aż pięć slotów typu Zorro dwa, które umożliwiały rozbudowę komputera o takie karty jak chociażby A MAX dwa plus, która zapewniała sprzętową emulację komputerów Macintosh, czy A-Team dwa tysiące, kartę będącą kontrolerem I D E dysku twardego. Powstało bardzo wiele kart pod magistralę Zorro o różnym zastosowaniu. Sporą popularnością cieszyły się karty Bridgeboard, na przykład A dwa dwa osiem sześć, które to z Amigi robiły peceta. Karta taka pozwalała nawet na wykorzystanie niektórych kart przeznaczonych do pracy w architekturze I B M P C, ponieważ Amiga dwa tysiące posiada również znane ówczesnym pecetowcom złącza I S A.
Amigi dwa tysiące bardzo często wykorzystywano w osiedlowych kablówkach nawet w naszym kraju, a to za sprawą wideotostera. Karta ta, sprzedawana razem z oprogramowaniem, przez długie lata była najtańszym i bezkompromisowym rozwiązaniem w dziedzinie edycji obrazu wideo. Można śmiało powiedzieć, że wideotoster był switchem wideo, który dzięki oprogramowaniu takiemu jak Lightwave trzy D dawał wiele innych możliwości. W ogóle Amigi, nie tylko model dwa tysiące, były chętnie wykorzystywane w stacjach telewizyjnych, bo częstotliwość procesora Motorola sześćdziesiąt osiem K była dokładnie dwa razy większa niż częstotliwość przesyłania obrazu kolorowego w systemach P A L i N T S C, co z kolei przekładało się na prostą synchronizację sygnału wideo. Warto dodać, że Amiga dwa tysiące w odróżnieniu od Amigi pięćset posiadała wbudowany w płytę główną zegar czasu rzeczywistego podtrzymywany z baterii. Zegar taki dostępny był również jako dodatek w niektórych rozszerzeniach pamięci do Amigi pięćset oraz był montowany na płytach głównych Amigi pięćset plus. W obudowie komputera znajdziemy dwa sloty na stację dyskietek trzy i pół cala oraz jeden slot pięć dwadzieścia pięć cala, gdzie możliwe było umieszczenie C D ROMu lub stacji dyskietek pięć dwadzieścia pięć. Amiga dwa tysiące doczekała się trzech wersji, kolejno A, B i C. Dysk twardy posiadały modele z dopiskiem H D na końcu nazwy. Komputer dorobił się również kilku wariacji. Na przykład dostępny jedynie w Wielkiej Brytanii model o nazwie Amiga tysiąc pięćset, który to posiadał dodatkową stację dyskietek i był sprzedawany bez dysku twardego. Co ciekawe, pod naklejką z logiem A tysiąc pięćset znajdowało się logo A dwa tysiące. Dzisiaj Amiga dwa tysiące jest rzadkim bywalcem serwisów aukcyjnych, a jak się już pojawi, to jej cena w zależności od konfiguracji waha się od około trzystu do nawet tysiąca pięciuset złotych.